Z nami jest szkoleniowiec Sokoła, pan Jarosław Kotas. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Przegrywamy wysoko 4-0 u siebie z Wisłą Puławy. Część kibiców już sobie przed tym meczem no, jakieś nadzieje miała na punkty czy na bramki. No niestety ta rzeczywistość nas brutalnie zweryfikowała, czy też przeciwnik. Jakby pan skomentował to dzisiejsze spotkanie?
No na pewno przeciwnik, z którymi dotychczas graliśmy, to akurat Puławy. Wydawało się dla wszystkich, którzy tam się mniej piłką interesują, że to łatwy będzie przeciwnik i zdobędziemy pierwszą bramkę, bo już o punktach nie mówimy, ale znowu zostaliśmy, mówię, nauczeni grania w piłkę nożną, takiego wyrachowanego. Konsekwencja drużyny przeciwnika była aż nadto widoczna, czekali na nasz błąd, doczekali się, a po drugiej bramce wszystko nam się posypało. Wpadła trzecia, czwarta. Na pewno ciężko tutaj cokolwiek sensownego powiedzieć, bo nie tak sobie wyobrażaliśmy. Wiedzieliśmy, że będzie ciężko, nawet bardzo ciężko, ale że no nie strzelimy żadnej bramki do tego czasu, no to sobie tak jakoś trudno było wyobrazić. Tym bardziej, że gramy ofensywnie, stawiamy trzech napastników, dwóch ofensywnych pomocników, ale zawsze gdzieś ktoś coś zawali. No, wiedzieliśmy, jak ta drużyna była budowana, nie będziemy tego ciągle powtarzać, bo to już jest nudne. Wychodzimy na przeciwników, gdzie zawsze jest paru fajnych piłkarzy. Tak? Dzisiaj nam pokazał Paluchowski, jak wygląda piłka nożna. Nasi napastnicy czy chłopacy, którzy grali z przodu do przerwy, mieli tam ze dwie, trzy sytuacje, ale nie potrafiliśmy tego wykorzystać, bo chyba, nie wiem, Kuba Żyznowski miał chyba sam na sam i gdyby strzelił 1-0, może można gdybać, inaczej by się to potoczyło, ale na pewno zasłużona wygrana drużyny z Puław. Gratuluję trenerowi Mariuszowi Pawlakowi 3 punktów. Na pewno nie spodziewał się, że to tak łatwo się tutaj im potoczy, bo graliśmy już trochę lepsze mecze. Ale tak jak powiedziałem, no na pewno jesteśmy wściekli. Tabela bardzo brzydka. Czuję się jak trener San Marino. Wiem teraz, jakie to jest uczucie. Nigdy się nie zastanawiałem, jak San Marino grało z Niemcami, z Anglią. Się każdy zastanawia, czy będzie dwucyfrówka, czy nie. A teraz uczę się znowu nowego doświadczenia, jak to wygląda z tej drugiej strony barykady, gdy się jest takim chłopcem do bicia. My na razie cały czas jesteśmy, ale też trzeba otwarcie powiedzieć, że my do tej drugiej ligi z powrotem wyszliśmy. Wyszliśmy po burzliwych tutaj naradach, zebraniach. Nowy zarząd zdecydował się, że jednak nie poddajemy się, nie chcemy czwartej ligi.
I wystartowaliśmy do tej drugiej ligi. I tak jak ci, co się bardzo piłką interesują, no to wiedzą, że cudów po tej naszej drużynie nie możemy oczekiwać. I bardzo byśmy chcieli tą drugą ligę dla Ostródy utrzymać, ale z drugiej strony my walczymy też o to, żeby ostródzka piłka przetrwała. I to nie są jakieś tutaj przypadkowe nasze działania. Ja mówię, z boku ludzie mogą się durnowato pytać, panie prezesie, co się dzieje z Sokołem Ostróda? To jest bardzo złe pytanie. Powinno się zapytać, panie prezesie, jak panu pomóc? Bo my potrzebujemy cały czas pomocy. I wtedy myślę, że prezes na bezdechu wymieniłby 20 punktów, co trzeba zrobić, żeby nam pomóc, bo my potrzebujemy pomocy z każdej strony. I dlatego jesteśmy takim wytrawnym szachistą. My nie patrzymy, jak pionka ktoś postawił na szachownicy, tylko robimy 5 kroków do przodu. I my wiemy, co się może zdarzyć za rok, jeżeli byśmy teraz tutaj wariowali i na siłę chcieli tej drugiej ligi. Ja też się denerwuję bardzo po tych przegranych meczach, ale za chwilę wracam do domu i mówię, przecież frajerze, miałeś tutaj porządną drugą ligę, porządny, fajny klub i nikogo to nie obchodziło. Patrzmy dzisiaj, 100 osób może interesuje Sokół Ostróda, może ich interesują pana, mnie, działaczy, ludzi za plecami, których tutaj mamy. Walczyliśmy o tą drugą ligę, mieliśmy porządną drugą ligę i dużo na nie było potrzeba, żebyśmy dzisiaj mieli pierwszą ligę. Ale jeżeli się nie chce mieć porządnej piłki, no to tak to wygląda. Ale my mamy tu bardzo dużą odpowiedzialność i chcemy, żeby ta młodzież, ja jeżdżę tutaj po tych boiskach, orlikach, to jest bardzo dużo dzieciaków i my nie możemy zostawić spalonej ziemi. Bo jak przychodziłem do Ostródy, to zawsze za wzór pokazywano mi Huragan Morąg i Huragan Morąg niestety jest w czwartej lidze. Dzisiaj jakiś chyba działacz albo pseudodziałacz z Puław krzyczał mi tam do Wejherowa. No, to Wejherowo właśnie spowodowało, że te Puławy spadły z drugiej ligi, mając tak potężnego sponsora. Ale dalej są wspierani finansowo, więc raczkują w tej drugiej lidze i wygrali z nami 4-0. Dlatego nie chcemy mieć właśnie Gryfu Wejherowo tutaj, nie chcemy mieć Huragana Morąg. A jeżeli słyszę, co się dzieje w Grudziądzu, że już tam od miasta pożyczają 500 000 złotych, żeby przetrwać w trzeciej lidze, więc piłka nożna w wykonaniu drugoligowym to jest poważna sprawa. To nie jest takie hop-siup, że sobie pogramy, damy radę. To są ogromne finanse, to jest ogromna odpowiedzialność i ja się cieszę, że ludzie, którzy odpowiadają za tą piłkę, nie powinni być krytykowani, tylko chwaleni, że właśnie nie wywiesiliśmy białej flagi, że a dobra, niech się to kołysze dalej, bo tak zawsze mówię, historia nas oceni, tak? Przegrywałem takie mecze w trzeciej lidze, gdy walczyłem o Pro Junior. I dzisiaj ci bardziej rozsądni, mądrzejsi wiedzą, że gramy młodymi chłopakami, takie są przekazy z PZPN-u, stawiać na naszych młodzieżowców, wychowanków. To będzie nagradzane finansowo, więc ja ten kierunek też obrałem. To jest też jakiś nasz priorytet. Chcielibyśmy być w środku tabeli i być liderami w Pro Junior tabeli. Tam jesteśmy, a ta druga tabela, jak z panem rozmawiałem 2 miesiące temu, wiedziałem, że będzie straszna, nie wiedziałem, że aż tak. I przed chwilą skończyliśmy tutaj burzliwą rozmowę z kibicami.
Bo kibic no, pewnych rzeczy nie rozumie, chciałby mieć to tylko wygrywanych meczy, ale są, niech się nikt nie obrazi, porządniejsze, fajniejsze kluby. Ja zawsze Sokół Ostróda mam na trzeciej pozycji, mam Zawiszę Bydgoszcz na drugiej pozycji, gdzie nauczono mnie w piłkę grać na poziomie ekstraklasy i Bałtyk Gdynia. Bałtyk Gdynia, który dał mi możliwość grania w ekstraklasie. Gdzie dzisiaj jest Zawisza Bydgoszcz i Bałtyk, to kibic sportowy wie, a jak bardzo te kluby chciałyby mieć drugą ligę, to ci, którzy tam pracują, też wiedzą, ile to pieniędzy kosztuje. Więc my mamy cały czas tą drugą ligę, tu jeszcze nic nie jest stracone, ale tak jak powiedzieliśmy, dla 100 osób, może nawet przesadzam już, że 100 osób bardzo zaangażowanych w ostródzką piłkę, no to ciężko jest nam tą drugą ligę utrzymać, będzie. I tak jak powiedziałem, my nie ratujemy teraz drugiej ligi, my ratujemy ostródzką piłkę nożną. Bo nawet jeżeli spadniemy do trzeciej ligi, to ta drużyna będzie bardzo zdrowa, bardzo bogata finansowo i ci, którzy dzisiaj próbują się z nas śmiać, krytykować i się wymądrzać, mogą się zgłosić do nas na wiosnę i pokazać, że zrobią awans, tak jak my to wcześniej zrobiliśmy.
Zapytam się jeszcze, wrócimy trochę, żeby tak rozłożyć ten dzisiejszy mecz, bo do tej 30 minuty, to już się powtarza, że do 30 minuty gramy w miarę ok. No dzisiaj Kuba Żyznowski mógł nam dać tego optymizmu troszeczkę. Natomiast znowu to, co... Bo rozumiem, że ciężko nam grać na równi z przeciwnikiem, ale stałe fragmenty gry powinniśmy mieć na tyle opanowane, żeby tych bramek przede wszystkim nie tracić, a tutaj pan pewnie będzie analizował jeszcze tą bramkę, ale no, krycie przeciwników było no, tragiczne, bo sam tam się znalazł chłopak. No i ten wynik znowu otworzył, no i my wtedy już wychodzimy na drugą połowę, głowy niżej, no i tak to wyglądało w tej drugiej połowie.
Stałe fragmenty gry to jest podstawa. Jak patrzyliśmy na mecz Polska w piłce nożnej, Polska-Albania, wiedzieli, że będzie długa piłka na Glika, zgrane, Lewandowski strzeli. To reprezentacja Albanii sobie też nie poradziła, tak? Więc my jesteśmy też taką Albanią na tle Lewandowskiego. My wiemy, ale jeżeli, tak jak pan mówi, Żyznowski, trzecia liga, Ernest, gdzieś tam Wiktoria Sulejówek, czwarta liga, tego się nie nauczy. Tak? To nie są chłopacy ograni gdzieś na poziomie ekstraklasy, pierwszych, drugich lig, a takich piłkarzy w każdym zespole, który z nami gra, jest pełno. I to jest to piłkarskie cwaniactwo. To nie jest przypadek, że ja już byłem zdziwiony, jak ten w ogóle tego rzutu wolnego nie powinno być. 44 minuta, powinniśmy tą piłkę utrzymać. Jak już jest ten rzut wolny, patrzę z boku, trzech do muru się ustawia. No to już jest dramat, tak? Tu krzyczę, że dwóch, nawet żadnego nie trzeba, do tyłu trzeba pilnować. To są te błędy i to jest tylko kwestia czasu, kto kiedy coś tam odwali, tak? Mamy to 1-0 w szatni, uczulamy na pewne sprawy, wychodzimy na drugą połowę. Janek Flak, fajnie zapowiadający się chłopak, coś tam sobie ma, zamiast wybić piłkę, no, wrzucają z powrotem w nasze pole karne, tak? No więc on na pewno tego nie chciał, my też nie jesteśmy w stanie tego zrozumieć, no ale dlatego jest u nas, tak? Dlatego Górnik Zabrze go nam wypożyczył ze swoich rezerw, żeby się ogrywał. No w rezerwach go nie chcieli, a nam ma tu ciągnąć chłopak ten wózek, więc ci chłopacy może kiedyś dzięki właśnie takim występom, takim błędom, które teraz nas bardzo bolą, będą w tej polskiej piłce nożnej, no, zaistnieją i będą nam dziękować, tak? Na razie to muszą nam dziękować, że tutaj dostają szansę grania, no bo po takich meczach powinno być 8 do wymiany, tak? Ale nie mamy. Końcówkę graliśmy z chłopakiem z Hiszpanii jako defensywnym pomocnikiem, gdzie on jest ofensywny, no i Kubą Chojnowski, który od miesiąca przecież ma zaległości treningowe, nawet po jego sylwetce młody chłopak widać, więc nawet nie mieli siły, gdzie weszli na ostatnie tam pół godziny, wracać i bronić nam tych drugiej, trzeciej, czwartej bramki. Dlatego jest ciężko, no sypie się nam to wszystko, sypie się nam to wszystko, ale tak jak rozmawialiśmy 2 miesiące temu, jestem na to uodporniony, wiemy, o co gramy, wiemy, jakie nam tutaj cele przyświtują. Rok temu były tutaj inne zupełnie priorytety, mieliśmy zupełnie inne budżety i wtedy się też denerwowałem, że nie gramy o pierwszą ligę. A dzisiaj no, chcielibyśmy bardzo, szczególnie już tą pierwszą bramkę strzelić, bo to już jest wstyd, to jest taki piłkarski wstyd, ale każdy przeciwnik, który będzie do nas przyjeżdżał, to będzie się potrójnie, poczwórnie nakręcał, bo to teraz już będzie naprawdę obciach z nami przegrać, a dla każdego bramkarza to będzie obciach stracić bramkę, więc ta mobilizacja będzie jeszcze większa. Jak to usłyszeliśmy, przyjeżdża teraz Ruch Chorzów do nas, tak? No i jeżeli ktoś powie, a to tam Beniaminek, tak? No Beniaminek na pewno sobie wygracie. Takie właśnie są drużyny. Wiem, jak nas Motor Lublin rozstrzelał w tamtej rundzie chyba 4-1 z tą niby silną drużyną, więc takie to będą te mecze. A co tutaj się dalej będzie działo, no zobaczymy.
Zapytam się jeszcze o Marcina Staniszewskiego, który dołączył do nas i miał być i do rywalizacji, ale chyba docelowo miał być pierwszym bramkarzem, który miał nam dać tą jakość. Nie mówię, że Paweł Rabin, chociaż dzisiaj może przy tej pierwszej bramce mógł wyjść, ale kiedy on będzie mógł być taką realną alternatywą dla Pawła w bramce?
Marcin chyba ostatni mecz jak zagrał w maju i od tego czasu chyba nawet nie trenował. Mamy Sylwka Wyłupskiego, który nam pomaga w treningu bramkarzy i ja cały czas nie jestem w kontakcie, rozmawiamy. Jeszcze nie jest na tyle przygotowany, jeszcze tej drużyny nie poznał, dopiero chyba teraz został zatwierdzony, więc też niech się nauczy. My ciągle tą obronę też zmieniamy, tak? Nam te kontuzje przeszkadzają, bo tu środkowym obrońcą by miał być Janek Klimek, który od 3 tygodni się leczy, czekamy na niego. Defensywnym pomocnikiem miał być Dominik Stępień, ale leczy się też w Radomiaku, więc takie dwa ważne ogniwa nam odpadły. Duwan, no niestety w tym roku już nam nie zagra. To miał być gościu, który te bramki miał strzelać. I ta nasza drużyna jest ciągle w przebudowie. No i teraz Marcin dopiero do nas dołączył i no czekamy, jak tutaj będzie to wyglądało. I tak jak już panu tłumaczyłem, Marcin nie jest młodzieżowcem, tak? I my, to jest też dla nas priorytet, żeby ten balans był cały czas tutaj utrzymany, bo inne drużyny mają wychowanków i w tej tabeli wychowankowie punktują podwójnie, więc jeżeli Bełchatów stawi 4 wychowanków, to my musimy 8 młodzieżowcami grać, żeby w tej tabeli dla mnie bardzo ważnej, żeby tam być w czołówce. I dlatego jeżeli my będziemy grali 7, 8 seniorami, to nawet to miejsce, które nam jest bardzo potrzebne w przyszłości, tak jak powiedziałem, my jesteśmy dobrymi szachistami, patrzymy 5 ruchów później, co będzie się działo i dlatego nie możemy wstawiać wszystkich teraz seniorów, bo to też nie jest ta jakość. To niech się ktoś nie dziwi, że jak wejdzie cała jedenastka seniorów, których my tutaj mamy, nie mamy chyba nawet tylu, że oni wygrają mecz z Ruchem Chorzów. Na pewno każdy tutaj dostaje szansę, tak? Tu i Marcin też może już w następnym meczu zagra i zobaczymy.
Każdy mecz to generalnie jest osobna historia. Jeden się kończy, drugi się zaczyna. Nam się ten okres przygotowawczy już do meczu ze Zniczem już pewnie zaczyna. Jakby pan przekonał tych takich kibiców, którzy tam czasami wypisują te komentarze, jakby pan zachęcił do przyjazdu, czy też do obserwowania Sokoła w przyszłym meczu, bo to, co dzisiaj zobaczyliśmy, no mówię, fajne 30 minut, to dalej jest to tylko 30 minut, które no może zaprocentować punktami.
Wie pan co, akurat nie czytam. Ja jestem z tej generacji, że nie interesuje mnie to wcale. Mam tyle problemów i spraw na głowie, żeby jeszcze się tam bawić w jakieś wypisywanki. Ja robię to, co robię. Staram się to zrobić jak najlepiej. Prawdziwy kibic i tak będzie chodził na mecze. Ja wszystkich kibiców z Ostródy zachęcam, żeby chodzili. Nie muszą na nasze mecze patrzeć, ale na przeciwnika. Bo ja wczoraj oglądałem mecz GKS-u Katowice z Widzewem Łódź. To były drużyny, które tutaj z nami grały, które się bardzo męczyły. Widzew to trochę musiał mi sędzia pomóc, żeby tutaj to 3-2 wymęczyć i robili awans, a Katowice jeszcze parę miesięcy temu przegrały tutaj 3-2. I teraz widziałem ten mecz w telewizji, niestety, już nie na żywo, i 17 tysięcy na stadionie, to jest moja piłka nożna. Ja też bym chciał, żeby tutaj przyszło 4 tysiące kibiców Ruchu Chorzów, ale z tego co wiem, nie możemy na trybunę wpuścić, bo grozi zawaleniem, więc tu są takie dużo ukrytych pułapek i jak zachęcić tego kibica. Prawdziwy kibic, tak jak powiedziałem, ja jak mam tylko chwilę czasu, to ja jeżdżę nawet B-klasy, C-klasy, ekstraklasy, reprezentacja Polski I kto kocha piłkę, to przyjdzie, tak? A jeżeli ktoś od nas oczekuje cudów, no to te cuda robiliśmy w zeszłej rundzie i 2 lata wcześniej. Tak? To wtedy były cuda, wygrywaliśmy drużyną, która nawet częściowo chodziła do pracy w jachtach, a teraz mamy to, co mamy i tak jak powiedziałem, ja będę tych chłopaków bronił. W szatni się kłócimy mocno, bo w przerwie na pewno się tam pokłóciliśmy, ale będę ich bronił, bo no nie wiem, nie będę tu kwotami sypał, ale jeżeli nasz piłkarz dostaje 1000 zł, dojeżdża z Olsztyna, tankuje paliwo, jeszcze z tego musi się utrzymać, wyżywić, no to ciężko porównywać jego sytuację z sytuacją chłopaków z Rzeszowa, z Lublina i tak dalej, i tak dalej, bo ktoś powie, pieniądze nie grają, grają, bo prawdziwy mężczyzna, jeżeli do domu przyniesie 1000 zł, to jest ciężko, żeby przeżyć, bo jest pośmiewiskiem. I dlatego ci chłopacy zainwestowali w siebie, ja tylko takich mogłem tutaj namówić, to jest drużyna na telefon, dzwoniliśmy, szukaliśmy i ja im zawsze dziękuję, że dzięki nim wystartowaliśmy do tych rozgrywek, bo mogliśmy nie wystartować i byśmy dzisiaj może byli po meczu z Morągiem, gdzie przegrałby Sokół Ostróda 3-0 i wtedy byłoby to jeszcze śmieszniej. Dlatego mamy dużo problemów. Wczoraj siedzieliśmy do godziny 20 z prezesem, z trenerami grup młodzieżowych, bo tam nas też boli, tam kwestia niepłaconych składek, możliwości trenowania, sale gimnastyczne na zimę. To jest cała ta piłka nożna. My tu naprawdę nie śpimy, my walczymy o to, żeby Sokół Ostróda był porządnym klubem i ja uważam, że cały czas tym porządnym klubem jest, a że akurat mamy takie miejsce w tabeli i tak to wygląda, no są mocniejsze kluby i też się borykają z takimi problemami, tak? Ale dla tej młodzieży, dla tych dzieciaków, którzy tutaj chodzą na tą piłkę, no to musimy tą piłkę ratować. A prawdziwego kibica no nie trzeba namawiać na chodzenie meczy i ich tu oszukiwać. Oni nas wzięli tutaj na rozmowę, wytłumaczyliśmy im pewne sprawy, ale tak jak powiedzieliśmy, zapisaliśmy się na taką sytuację, nikt nie będzie tu na nikogo się obrażał, krytykował, bo to jest najłatwiej. A ci, co się mówię, pytają, co się dzieje z Sokołem, szczególnie widzę, że prezes Sarnecki bardzo to odbiera osobiście, bo no były lata trochę tłuste dla nas, może za tłuste, może ta druga liga to była ponad stan miasta Ostróda, bo wiemy, że to nie jest tania zabawka. Jak ja pójdę do prezesa jachtów i powiem, że mam 5000 euro, czy mógłbym kupić jacht, no to się skompromituje, tak? Więc dlatego siły na zamiary. Piłka nożna to jest, ja mówię, drugoligowe wydanie, to już jest wyższa półka, to już są delikatesy. Tam się niestety bez odpowiedniego budżetu, bez odpowiednich piłkarzy i tej całej otoczki ciężko się jest utrzymać, tak? My próbujemy, ale jak ktoś się zna na piłce, to wie, że to jest taka walka z wiatrakami. My możemy może 1, 2, 3 mecze wygrać, ale żeby się utrzymać w drugiej lidze, trzeba będzie wygrać może i 15 takich meczy, tak? Tylko potem ja sobie też zadaję pytanie, ale dlaczego? Po co? Żeby co? Będzie lepiej? Kto nam pomoże?
Dlatego nie pytajmy się, co się z nami dzieje, tylko się zapytajmy, niech się zapytają nas, jak wam pomóc. To my wtedy wytłumaczymy, gdzie nas boli i wtedy prezes Sarnecki odpowie, jak możecie nam pomóc. Bo teraz pytanie, to są niby ludzie, którzy dobrze nam życzą, a oni po prostu się cieszą i tak jak powiedziałem, przychodząc do Ostródy, za wzór pokazywano mi Huragan Morąg, no i Huragan Morąg, który sobie dopisał zawsze 6 punktów, życzyli nam, żebyśmy utrzymali. No dzisiaj się duszą w czwartej lidze, tak. Jeziorak Iława, porządny zespół, klub, pamiętam też jeździłem na ich mecze na tych szczeblach centralnych i dzisiaj też mają te problemy. Więc Sokół Ostróda nie ma napisane na siłę, tu musi być druga liga. Bo druga liga to jest poważna, poważna zabawa dla naprawdę silnych klubów. I tak jak powiedziałem, zapraszam kibiców na Ruch Chorzów. Kto nie wie, to najwięcej tytułów Mistrza Polski zdobywał. Widziałem ich euforię po awansie do drugiej ligi. Widzę budżety, jakie mają, widzę kibiców, jak przychodzą. I tak jak powiedziałem, ta nasza garstka tutaj 100 osób, to już tak bierzemy na górkę, tak? Nas wspierają, pomagają, my dla nich też wypruwamy żyły, ale na więcej nas nie stać. No ja nie pójdę do ringu z Darkiem Michalczewskim, chociaż dzisiaj wygląda już trochę gorzej, i powiem, chodź Darek, ja ciebie tutaj w drugiej rundzie znokautuję. Nie znokautuję Darka Michalczewskiego i nie obiecuję, że my wciągniemy nosem tą drugą ligę i jeszcze zagramy w barażach o pierwszą ligę, bo wtedy musiałbym być naprawdę totalnym idiotą.
No chyba musimy skończyć, bo tam już <laughs> 15 minut. Co prawda pan nigdy nie bał się trudnych pytań. Natomiast ja jeszcze może zadam takie pytanie, bo patrząc chociażby personalnie, tak, mamy chłopaków ogranych w pierwszych ligach, bo jest i Kamil Kurowski, który grał, jest Patryk Skórecki, jest Mateusz Bondarenko i wydawałoby się, że ten szkielet taki jest, żeby walczyć jak równy z równym.
Śmiało.
My do pewnego momentu walczymy jak równy z równym, po czym mówię, dostajemy gonga. Jak uniknąć tej sytuacji, żeby albo tego gonga nie dostawać, albo po tym gongu się podnieść i walczyć jak równy z równym. Czy to nie jest problem w głowie, czy to jest problem w nogach, że albo kondycyjnie źle wyglądamy, albo mówię, w głowie już chłopacy sobie układają, że znowu porażka, znowu zero i tak no, ciężko tych później kibiców, tą garstkę nawet zachęcić później do kolejnego przyjścia, no bo jeżeli on widzi, że no, drużyna wygląda w drugiej połowie słabo, no ciężko.
Sam pan sobie odpowiedział na pytanie. Grał. To jest bardzo ważna rzecz. Grał. Jarek Kotas grał. W Schalke, w Bałtyku, w Ekstraklasie. Grał. 3 lata temu oni grali, 2 lata temu. Kiedy Bondarenko grał w Ekstraklasie? Dlaczego nie gra? Co się stało? Dlaczego coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej? My dajemy im szansę pokazania, że się ktoś pomylił. I pan dzisiaj ich oceni i powie, chyba się nie pomylili. Więc to jest ich szansa teraz.
To był nasz jedyny atut, argument mój, że powiedziałem, dam wam drugą ligę. Nie chcę słyszeć, że śpicie po dwóch pokojach, że wyjeżdżamy w dniu meczu, że nie ma tego, tego i tego, bo nie będzie. Wpisaliśmy się na to, ja się też na to pisałem, że w samochodzie mam szatnię i magazyn piłkarski Sokoła Ostróda, że wozimy. Huberta namówiłem, biały Lexus już był w naprawie, bo ulica Dywizji jest taka dla czołgów, więc poszedł wymienić już jakieś wahacze, zabawa droga, ale my w to idziemy. My w siebie cały czas inwestujemy, ja już nie powinienem, ale on tak. I tu jest to słowo, co pan powiedział, grał. Ten grał, ten grał, ten grał. To nie jest tak, że on grał pół roku temu, czy wczoraj, tylko grał 3 lata temu, 4 lata temu. 4 lata w piłce nożnej to jest przepaść. I dlatego gdzieś te kariery może się już pokończyły. Fajnie, że chcieli spróbować, ale to jest ta pierwsza przyczyna. Bo myślę, że Zlatan gdzieś tam wyczytałem, znowu powiedział, tak w głębi duszy myśli, że jest najlepszym na świecie. No i tak będzie z tą swoją głupotą umierał, ale on też grał, bardzo dobrze grał. Ale dzisiaj to już nie jest ten Zlatan, którego ja pamiętam z Ajaxu Amsterdam czy z tych wcześniejszych lat. Więc piłkarz nie może patrzeć, co było, tylko jesteś taki dobry, jak twój ostatni mecz. I tak do tego musimy podchodzić. Dlatego tych chłopaków jeszcze byłem w stanie namówić. Rozmawiałem z Mariuszem Pawlakiem, też się przymierzał do Bondarenki, ale jednak go nie zabrał, tak? I dla nas Mateusz to i tak jest tutaj plus, bo parę głów wygrał, gdzieś coś przeczyta i tak dalej, i tak dalej. Ale już tak jak pan zauważył, wrzutka w pole karne, tej głowy tam gdzieś nie wygrał, gdzieś to przeleciało, tak? I dlatego myślę, że gdyby tam stał akurat dzisiaj Kamil Glik i Robert Lewandowski, czy Maguire, to by to wybili. No i to jest ten problem, który chciałbym panu wytłumaczyć. Nie mówmy grał, ma grać. Jak gra, to wtedy w takich bramek się nie dostaje. A ktoś grał, pan też grał, kolega obok grał, ja też grałem. I takie piłki bym wybił. Ale dzisiaj jakbym poszedł, myślę, że bym był najsłabszy na boisku, bym przeszkadzał chłopakom. Dlatego nie gram.
Dziękuję.
Dzięki.